Cześć, szczęść Boże. Dzisiaj mamy czwartą niedzielę Adwentu, już ostatnią. I dzisiaj nieraz w czytaniach słyszymy imię Emmanuel. Między innymi wers, jaki się czyta dzisiaj między Alleluja, to: Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. I każdy z nas się domyśla, że tu chodzi o Jezusa, tylko no właśnie, przecież Jezus ma na imię Jezus, a nie Emmanuel. Nie? Więc o co chodzi? Czy te proroctwa się myliły, czy mamy jakiś błąd, czy to może inne tłumaczenie? To nie jest żaden błąd. Kiedyś po prostu większą wagę się przykładało do tego, co znaczy dane imię. Dzisiaj to my często patrzymy, no ładnie brzmi, z nikim złym nam się nie kojarzy, więc to imię bierzemy dla dziecka. I nawet nie zwracamy uwagi na to, że imię ma jakieś znaczenie bardzo często. W tamtych czasach przede wszystkim właśnie się skupiano na tym znaczeniu imienia, a nie na tym, jak samo brzmi. Więc można powiedzieć, że imię w pewnym sensie opisywało, określało człowieka, który je nosi. No i teraz mamy Jezusa, który jest i Bogiem, i człowiekiem. I jak my mamy go określić? No nie da się jednym słowem tak naprawdę. W ogóle jakiekolwiek określenia, jakie damy Bogu, to tak naprawdę nie są prawdziwe. Nie oddają w pełni tego, jaki On jest. I dlatego, że mamy do czynienia z Bogiem, to próbujemy Go określić, opisać wieloma słowami, no bo zdajemy sobie sprawę z tego, że opisujemy coś wielkiego, kogoś wielkiego, kogo nie potrafimy tak naprawdę dokładnie zrozumieć. Dlatego nazywamy Boga tyloma imionami. One wszystkie w jakiś sposób Go opisują. Czyli Jeszua, Jahwe jest zbawieniem, Bóg jest naszym zbawieniem. I przede wszystkim Emmanuel, Bóg z nami. I to jest właśnie piękne, że Bóg zszedł tutaj na ziemię. Chciał być jednym z nas, stał się jednym z nas. Chciał być jak my, po to, żeby nas zbawić. A nawet więcej, nie tylko stał się człowiekiem, ale stał się pokarmem dla nas. On chce nas karmić, czyli chce być w nas, chce być najbliżej nas, jak tylko można. I to jest fantastyczne, że mamy takiego Boga, Boga, który nas kocha, który dla nas zrobił wszystko, dosłownie wszystko. On poświęcił swojego Syna, poświęcił siebie po to, żeby być z nami. Chciał być blisko nas, najbliżej jak tylko można, bliżej niż byśmy nawet w pierwszym momencie pomyśleli. Kto by pomyślał, że ktoś może być tak blisko nas, blisko naszego serca, że stanie się pokarmem dla nas, że On już nie jest obok nas, ale On jest w nas. On chce być blisko naszej głębi, najgłębszej głębi naszego serca. A my musimy tylko chcieć Go wpuścić do tego serca.
Każdy z nas czasem ma takie momenty, kiedy mu się wydaje, że ten Bóg jest odległy, że On jest, może gdzieś jest, ale gdzieś daleko, ma mnie gdzieś, nie interesuje go. Ale On już pokazał, że wcale tak nie jest. To specjalnie dla ciebie umarł na tym krzyżu. Specjalnie dla ciebie chce być pokarmem. Specjalnie dla ciebie stworzył ten świat. Wszystko, co masz, choć może tobie się wydawać, że to jest nic, to wszystko On ci dał. Naprawdę Mu na tobie zależy. On jest blisko. On jest Emmanuelem, Bogiem z nami. Więc dziękujmy Bogu za to, że nas tak kocha, za to, że chce być z nami, chce być w nas, chce być tak blisko. To jest naprawdę nie do pojęcia. W innych religiach zazwyczaj jest tak, że ten Bóg jest wielki, po prostu trzeba Mu oddawać cześć. A tutaj Bóg się zniżył do nas. On służył nam. Też pomyślmy nad tym, jak Bóg jest blisko nas, jak Mu na nas zależy, co nam dał, kogo nam dał. Bo święta coraz bliżej. Pewnie większość z nas przyjedzie do rodziny i nieważne jaka by była, być może z wieloma wadami, być może niepełna, ale to, że jest, to jest łaska od Boga. Niektórzy z nas mogą nawet spędzać te święta bez rodziny, ale nawet wtedy to nie musi oznaczać, że będzie sam. Bo choćby nie było nikogo, żadnego człowieka wokół nas, to Bóg, Emmanuel, On jest z nami, On jest przy nas. I jeżeli będziemy chcieli, to On będzie też w nas, w naszym sercu. Więc bądźmy wdzięczni i radośni z tego, co mamy. To tyle na dziś. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, zostawiania lajków i do usłyszenia za tydzień. Z Bogiem, cześć, pa.